Jedziemy teraz, to jest taki typowy, jak oni to nazywają tutaj, business park, czyli park biznesowy. <laughs> To jest w miarę nowe wszystko, no już nie takie nowe, ale powiedzmy jest nowsze niż jakieś 40 lat. Tutaj te biznesy są dosyć wysoko rozwinięte w sensie obrotów i ta gospodarka, szczególnie tu w strefie torontońskiej, jest dosyć spora. Tutaj to napędza w zasadzie całą ekonomię Kanady. Ale z drugiej strony faktem jest, że wiele gałęzi gospodarki to są dosyć prymitywne tutaj, nie? W porównaniu z Europą, czy nawet ze Stanami Zjednoczonymi. Jakieś tu jest takie zadupie, jak to się mówi czasami. Także zależy od gospodarki, od gałęzi gospodarki, ale generalnie rzecz biorąc nie jest to na zbyt wysokim poziomie, ale dycha i funkcjonuje, chociaż duszone jest podatkami i przepisami jak wszędzie indziej. Ale w porównaniu na przykład z Polską, to tutaj relatywnie dosyć łatwo jest prowadzić interesy. Znaczy łatwo. Nic nie jest łatwo, ale jak się chce, to można. Dużo oczywiście tutaj zależy od szczęścia, ale generalnie rzecz biorąc, jak już coś chwyci, to idzie, nie? Mniej więcej tak większość tu biznesu funkcjonuje. Tutaj chodzi o to głównie, ludzie, którzy prowadzą z tobą interesy, to głównie zainteresowani są tym, żeby robota była zrobiona. A wszystko inne odkładają na nie jest takie ważne dla nich po prostu, nie? Także pierwsza numer jeden rzecz, zrobione musi być. Potem patrzą na cenę, jakość i tak dalej. Ale działa. Jest to dalej dwa razy większa gospodarka niż Polska, chociaż liczba ludności jest podobna mniej więcej, nie? Blisko.